Hello there, z tej strony LEGO Hero Polska. Na dzisiaj mam dla Was minifigurkę pilota myśliwca TIE, konkretnie wersję z najnowszego bombowca TIE. Bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Cóż, różni znawcy jadą po tej figurce, że jest to zwykły, pospolity pilot. No i według mnie to jest bardzo błędna opinia, ponieważ kolejną minifigurką jest pilot bombowca. No cóż, jedyna rzecz, do której się przyczepię, że jest to pilot nie bombowca, a zwykłego myśliwca. Ale plusem dużym jest to, że mamy tutaj nowy design, który prezentuje się o wiele lepiej. Cała figurka dostaje po pierwsze bardziej szczegółowe, bardziej pasujące do pilotów nóżki. Tors z tyłu również ma zbroję na plecach, a wcześniej był tylko kombinezon. No i też nowy design hełmu. Zaraz to sobie omówimy bardziej szczegółowo, ale tak czy siak, tak jak mówię, jest to nowa, unikatowa figurka z bardzo ładnym designem. Jako broń dostaje on oczywiście tak samo jak wiceadmirał Sloane, zwykły krótki pistolet blasterowy. Tak jak już wspomniałem, tors oraz nóżki mają nowy design. Zaraz to sobie porównamy do starego, tak czy siak. Bardzo ładne, poza tymi kieszeniami właśnie mamy te pasy, podobne były nóżki u agentów z Inferno Squadu, bo oni też byli pilotami. No pas akurat dosyć klasyczny, ten element na klatkę piersiową jest jakby trochę większy. Tutaj mamy oczywiście aparat tlenowy, też on jest trochę inaczej zrobiony, myślę, że też trochę lepiej. No i przede wszystkim na plecach nie mamy tylko zarysu, a mamy pełną, prawną zbroję szturmowca. No bo właśnie takie zbroje na plecach nosili głównie piloci. No i według mnie to wygląda lepiej, jest lepiej odwzorowane i po prostu fajniej się to prezentuje. Do perfekcji brakuje tutaj jeszcze nadrukowanych rączek. Też ważną rzeczą jest tutaj hełm. Ma on bardzo ładny nowy design. Nie podoba mi się tylko to, że wokół od tego jakby wąsa nie ma takiego obramowania, tak jak było to kiedyś w LEGO. Tak czy siak i tak fajnie się to prezentuje. Oczy, no mówię to oczy w cudzysłowie, no bo nie jest to wizjer, są to jakby dwa wizjery. Tak czy siak zostają bez zmian. Hełm, cóż, pomimo tego, że wam się to odbija, nie wiem, może tak cień trochę zrobię. Jak widzicie, nie ma tutaj tego szarego paska, który powinien być u pilota bombowca, tylko po prostu jest to normalnie zrobione, powinno być pomalowane na srebrno. Główka akurat nic takiego specjalnego, trochę klasyka dla pilotów TIE.
A tak się prezentuje pilot TIE obok klasycznego, zwykłego pilota TIE oraz obok pilota bombowca TIE. Ostatniego dostaliśmy, to był bodajże 2012, 11, 13, coś w tych okolicach rok. No i to był właśnie zestaw tych fajnych kulek planet, tam był właśnie build bombowca TIE. Podsumowując, to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie, co wy uważacie o tej minifigurce. Jeśli chcecie zobaczyć pełną recenzję tego zestawu ze wszystkimi figurkami oraz konstrukcją, to macie link w prawym górnym rogu w opisie oraz za chwilę pojawi się na koniec filmu. I ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i na razie.
Zajmiesz się tym?
Przystanie do nas lub zginie, panie.